Pomóż nam, Boże, abyśmy wytrwali w Twojej miłości. Tymi słowami modliliśmy się podczas komplety. I to, można powiedzieć, to jest taki program no, na całe nasze życie. Kiedyś słyszałem wypowiedź pana Romana Kluski, człowieka, któremu w latach dziewięćdziesiątych na wskutek fałszywych oskarżeń odebrano cały dobytek i wolność. Został uznany jako przestępca, aresztowany i wówczas przeszedł bardzo poważną próbę wiary. I on opowiadał, że praktycznie od czasu, kiedy był nastolatkiem, to interesowało go to, czy jest przypadkowym produktem ewolucji, czy może został stworzony z jakiegoś powodu. Jak to się stało, że Stwórca dał mu życie? I wspominał, że przeczytał całe Pismo Święte, potem czytał najważniejszych świętych, aby odpowiedzieć sobie na to pytanie. I zwrotem było dotarcie do dzienniczka siostry Faustyny i mając już pewną podbudowę, był w stanie te trudne dzieło przetrawić i zrozumieć. I mówił, że poprzez czytanie tego dzienniczka z osoby szukającej przeszedł w osobę pewną. Intelektem doszedł do przekonania, że nie jest żadnym przypadkiem, ale jest dzieckiem Bożym stworzonym przez Stwórcę. A jeżeli moim tatą jest Stwórca i On mnie kocha bezwarunkowo i bezgranicznie, to jeżeli ja będę w stanie jako tako iść wskazaną przez Niego drogą, to On się mną zaopiekuje. I pan Roman opowiadał, że wiele razy w życiu doświadczył tej opieki, tej cudownej opieki, której żadna fizyka, żadna nauka nie potrafi wytłumaczyć. A potem powstaje świadomość tej miłości, świadomość tej opieki, świadomość, że niezależnie od tego, w jak trudnej sytuacji się znaleźliśmy, można iść bez obawy, z zaufaniem, że Bóg nie śpi, że On nie przestał mnie kochać. Poprzez, podczas chrztu Pana Jezusa w Jordanie to zauważmy, że jest obecna cała Trójca Święta. Jest Bóg Ojciec, jest Duch Święty i oczywiście jest Syn Boży. I rozlegają się słowa: to jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. I tam jest kropka.
I to jest bardzo ważne, żeby to usłyszeć, że tam jest kropka. Bo walka toczy się o to, żeby w momentach próby z kropki nie zrobić przecinka. Jesteś ukochanym dzieckiem Boga pod warunkiem, że. Oto toczy się w naszym życiu walka i tak naprawdę, bracia i siostry, ona będzie aż do śmierci. Aby nie stracić wiary w to, że Bóg jest zawsze naszym ratunkiem i On nie przestał nas kochać, aby z kropki nie zrobić przecinka. I zauważmy, że kiedy potem Pan Jezus wychodzi na pustynię i jest tam kuszony, to zły duch atakuje go właśnie w tą jego najgłębszą tożsamość. Jeżeli jesteś synem umiłowanym, to udowodnij. Przemień kamienie, rzuć się w dół i tak dalej. Udowodnij, że jesteś kochany, bo Ojciec nie może ciebie kochać tak za nic. Próba wiary polega na tym, że zły duch z kropki chce zrobić przecinek. Bóg nie może cię kochać tylko dlatego, że ciebie stworzył. Musisz to udowadniać. I niezależnie od tego, jak bardzo będziesz udowadniać, zawsze będzie za mało. Co wydarzyło się w raju? Czy ten wasz Pan Bóg naprawdę jest taki dobry? Co Pan Bóg powiedział po stworzeniu Adamowi i Ewie? No kochani, jest tutaj parę milionów drzew, ze wszystkich możecie jeść, ale nie z tego, bo nie chcę, żebyście wiedzieli, czym jest, czym jest nowotwór, nie chcę, żebyście wiedzieli, czym jest cierpienie, czym jest śmierć, czym jest samotność. Nie chcę tego. A podchodzi zły duch i mówi, czy to prawda, że ten Bóg nie pozwolił wam jeść z żadnego z tych drzew? Czy On rzeczywiście was kocha? Każdy z nas podczas chrztu został zanurzony w Chrystusa i usłyszał te same słowa, które usłyszeliśmy przed momentem w Ewangelii. Jesteś moim dzieckiem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. I tam jest kropka, a nie przecinek. Co zrobił z nami grzech? Grzech naruszył naszą wspólnotę z Bogiem. Człowiek w stosunku do Boga, niczym nasi pierwsi rodzice, zaczął być nieufny, zaczął być podejrzliwy, a nawet zuchwały. Jedność została naruszona. Człowiek zaczyna wątpić w Bożą opiekę. Bóg już nie jest życiem, nie jest pomocą, nie jest największym szczęściem, ale zaczyna być przedstawiany jako przeciwnik. To jest właśnie obraz pierwszych naszych rodziców po upadku. Zaczynają traktować Boga nie jako swój ratunek, ale jako wroga.
Pocieszające jest to, że historia świętego Piotra pokazuje, że możesz dawać Panu Jezusowi setki powodów, żeby przestał cię kochać, ale niczym go nie przekonasz. A zły duch próbuje nam wmówić, że Jezusa nie ma wśród nas, że On nas zostawił, że On nie jest wszechmocnym Bogiem, On nie jest potęgą, tylko w najlepszym wypadku jest w świętej pamięci Jezusem z Nazaretu. I dzieje się najczęściej to po naszym grzechu, albo kiedy widzimy jakieś zło, które nas może zahipnotyzować. Ta walka toczy się o to, żebyś nie zwątpił w dobroć Boga, w Jego wszechmoc. Abyś nie uwierzył kłamstwu, że Bóg cię zostawił. To są te wszystkie myśli, które podsuwa nam oskarżyciel. Bóg cię nie kocha. No po tym, co się wydarzyło, On cię nie przyjmie i nawet do Niego nie wracaj. Od czasu chrztu każdy z nas jest Jego umiłowanym dzieckiem. To jest nasza niezatarta tożsamość. Dlatego Pan Jezus zostawił nam zalecenie, którym też modliliśmy się podczas kolekty: wytrwajcie w mojej miłości. Bez względu na to, jaka zawierucha panuje w twoim życiu, to nie pozwól wydrzeć sobie tej pewności, że Bóg nie cofnął swojego słowa i nie przestał cię kochać. Nie stracił nad tobą opieki. Święty Jan Chrzciciel jakiś czas później, po tym wydarzeniu Chrztu Pańskiego, to jak wiemy, jakiś czas później trafia do więzienia i również przechodzi swoją próbę wiary. Nawet pyta Pana Jezusa przez posłańców, no czy ty jesteś rzeczywiście tym obiecanym Mesjaszem? No zobacz, przecież zostałem uwięziony, Herod nadal rządzi. I wtedy Pan Jezus przypomina mu o wszechmocy Bożej i na końcu dopowiada takie zdanie. A błogosławiony jest ten, który we mnie nie zwątpi. Oto toczy się walka. W żadnej sytuacji życiowej nie pozwólcie sobie odebrać wiary w to, że Bóg jest większy. Nie pozwólcie sobie odebrać wiary w to, że zło nie jest ostatnim słowem. Pan Jezus nie stracił opieki nad twoim życiem. I potem Jan Chrzciciel rozumie. Ty jesteś w więzieniu i może nawet wolności nie odzyskasz, ale możesz być szczęśliwy, wiedząc, że ja jestem przy tobie i ja ciebie kocham. Że to wszystko ostatecznie w dobro się obróci.
Bracia i siostry, my nie jesteśmy w stanie być w relacji miłości ze świętej pamięci Jezusem z Nazaretu, ale jesteśmy w stanie być w relacji z miłości z Jezusem, który zmartwychwstał, który żyje i jest obecny tutaj pośród nas. On nie śpi. On nie cofnął swojego słowa i nadal jest Bogiem, który zbawia.